Eksperyment z dietą roślinną. Paweł, zapalony sportowiec i trener personalny, zawsze interesował się zdrowym stylem życia. Pewnego dnia postanowił przeprowadzić eksperyment na sobie i przejść na dietę roślinną przez trzy miesiące. Chciał sprawdzić, jakie efekty przyniesie to jego zdrowiu i wydolności fizycznej. Na początku było mu ciężko przystosować się do nowej diety. Musiał nauczyć się przygotowywać posiłki bez mięsa i nabiału, co wymagało od niego dużo czasu i kreatywności. Paweł zaczął eksperymentować z różnymi roślinnymi źródłami białka, takimi jak tofu, soczewica, ciecierzyca i różne orzechy. Po kilku tygodniach zauważył pierwsze pozytywne zmiany. Czuł się bardziej energiczny i lekki. Jego wyniki w treningach również się poprawiły. Miał więcej siły i wytrzymałości. Paweł zaczął dokumentować swoje postępy na blogu, gdzie dzielił się przepisami i poradami dla innych osób zainteresowanych dietą roślinną. Pod koniec trzymiesięcznego eksperymentu Paweł był zdumiony, jak bardzo zmieniło się jego ciało i samopoczucie. Zdecydował się na stałe pozostać przy diecie roślinnej i kontynuować swoją misję edukowania innych o korzyściach płynących z takiego stylu życia. Paweł zaczął organizować warsztaty kulinarne i spotkania, na których opowiadał o swojej przygodzie z dietą roślinną. Jego blog zyskał na popularności, a on sam stał się inspiracją dla wielu ludzi, którzy chcieli wprowadzić pozytywne zmiany w swoim życiu.